Odłę telefono, te Hastum Rockartę, daw, bujetkę de Kirlo, osłubniakę. Te Zmekhaf ma terowniakę i tredakę premuj, kontusan, te daw, buję tu No Odłę telefonu, ja wemurś, wemurś, medwentu tiarę, daw, buję tredakę dremuj. to mechara, pewnie buję diom na jewkar. Zresztą me, tu medo i arysem pał, a to gadzenderom, mam na czysto, to czy buje diom, czy na to pchaś Polska wybuje dia te daw, buję tu men de kirlos, te daw, buję tu i tu marę Dajen i tu mare Romien. Dawuje. Odwówe telefonu, te 33 były. Bo metreda dałem były diom. z telefonu, ja te has tumbro kartę. Daw w były, że deki rozwąsrobniake. Tez meg chyf mam tre i tredakę dremy. kontusan te daw w były tu Na odłe telefonu, ja wemuś wemuś megwentu Daw w były 33 dremy. Te równia to meg hara pewnie były diom na jewkar. Zresztą tu me doj sarysem pał. A to gajendyro mam no co to dawa dzines. Czy buje dią, czy na to pchać Polska wybuje diata, da w buje tu kirło, te daw buje tu i tu mare daję, i tu mare romien, ten handu mem rokar.